Witam Was bardzo serdecznie i zapraszam dziś do pierwszych wrażeń z użytkowania iPada Pro dziesięć i pół cala. Jest to ten model z dwa tysiące siedemnastego roku. Serdecznie zapraszam. Jeszcze tak na wstępie o tym, co znajduje się w zestawie razem z tym tabletem, no to mamy standardowy przewód U S B typu A do Lightning. Tak on się tutaj prezentuje. Jest to ta standardowa wtyczka jeszcze U S B A do Lightning. Tutaj nie mieliśmy jeszcze ładowarki U S B typu C. Oraz mamy standardową dwunastowatową ładowarkę na port U S B typu A. No tutaj moim zdaniem jest to minus w iPadach Pro już nawet tych starszych Apple mógł dołożyć szybsze ładowarki, na przykład osiemnastowatowe czy, czy też inne, jeszcze, jeszcze nawet szybsze, nawet przy tych starszych generacjach, bo ładowanie dwunastowatową ładowarką tego iPada no jest dosyć czasochłonne, dlatego ja używam osiemnastowatowej od iPhone'a jedenaście Pro. Jeśli chodzi o sam wygląd tego tabletu, jego design, no to przy wersji dziesięć i pół cala zmieniło się też delikatnie wzornictwo, no i mamy tutaj ekran dziesięć i pół cala, który ma już właśnie mniejsze ramki wyświetlacza po lewej, jak i po prawej stronie. Później taki zabieg był zastosowany w modelach R trzy oraz z tego co pamiętam ósma i dziewiąta generacja już właśnie też posiadały te mniejsze ramki ekranu. Jeśli chodzi o tylną stronę, no to mamy tam aparat, jest to jednostka znana z iPhone'a siedem. Mamy również flasha, cztery głośniki, tutaj naprawdę bardzo fajnie to brzmi. Przycisk wybudzania oraz włączania urządzenia, po drugiej stronie gniazdo jack trzy i pół milimetra, na środku mikrofony, dodatkowo na dole złącze Lightning, a po bokach przyciski do regulacji głośności. Jeśli chodzi o przód, no to mamy tutaj wyświetlacz Retina dziesięć i pół cala, do którego przejdę za chwilę. Mamy przycisk Home, tutaj z czytnikiem Touch I D drugiej generacji. Na górze mamy kamerkę do wideo rozmów. Dodatkowo warto zaznaczyć, że mamy tutaj laminację wyświetlacza, no co po prostu było w modelach Pro, a, a nie było w tych takich podstawowych iPadach i no dalej nie mamy tej dogodności. Tak naprawdę ja też wybrałem model Pro głównie też ze względu na to, że chciałem mieć tą laminację. W iPadzie dwa tysiące osiemnaście szóstej generacji tam mi jej brakowało. Laminacja jest to po prostu ta taka przestrzeń, która jest między szkłem a wyświetlaczem. Jeśli nie mamy laminacji ekranu, widzimy po prostu taki, to, taką szparę między ekranem a szkłem.
Gdy mamy laminowany ekran, ta szpara nie występuje, dzięki czemu też te ruchy są płynniejsze, a jeśli chodzi o płynność ruchów, no to mamy tutaj technologię ProMotion, czyli odświeżanie w stu dwudziestu hercach. Wyświetlacz prezentuje się naprawdę bardzo dobrze, mamy dodatkowo tutaj technologię True Tone oraz Night Shift. Odświeżanie sto dwadzieścia herców, tego nie będzie widać na pewno na wideo, ale ono naprawdę jest bardzo takie przyjemne dla oka i, i miło po prostu korzysta się z tego iPada, gdy scrollujemy sobie jakieś strony, czy to też ustawienia, po prostu no, mamy dużo przyjemniejsze odczucia z użytkowania wszelakiego rodzaju animacji, po prostu są odświeżane w tych stu dwudziestu hercach, no czyli dwukrotności tego takiego standardowego odświeżenia. Jeśli chodzi o specyfikację, no to mamy tutaj procesor Apple A dziesięć X Fusion, jest to jednostka sześciordzeniowa o taktowaniu dwa przecinek trzydzieści osiem setnych gigaherca, wykonana w dziesięciu nanometrach. Dodatkowo warto zaznaczyć, że mamy tutaj na pokładzie cztery gigabajty pamięci RAM, co w porównaniu do samego poprzednika, czyli iPada Pro dziewięć siedem, jest dwukrotnie większą wartością, bo tam mieliśmy dwa gigabajty, a tutaj mamy cztery gigabajty i to faktycznie czuć w takim codziennym użytkowaniu. No i mamy również dostępne kilka wersji gigabajtowych, mamy sześćdziesiąt cztery gigabajty, dwieście pięćdziesiąt sześć i najwyższa pięćset dwanaście. Jeśli chodzi o aparat, no to mamy z tyłu jednostkę znaną z iPhone'a siedem, czyli dwanaście megapikseli ze światłem f jeden osiem. Mamy tutaj autofokus, dodatkowo lampę doświetlającą L E D. Maksymalnie możemy sobie nagrywać filmy w cztery K przy trzydziestu klatkach oraz Full H D przy sześćdziesięciu. No i jest to praktycznie ta sama jednostka co w iPhone'ie siedem. W siedem Plusie mieliśmy tryb portretowy dzięki zastosowaniu drugiego obiektywu. Tutaj mamy ten pojedynczy aparat. I jeśli chodzi o ten właśnie aparat w iPadzie, myślę, że on jest dalej wystarczający do wszelakich czynności. Tak naprawdę w iPadzie no, nie korzystamy aż tak dużo z tego aparatu, ta więc ta jednostka jest po prostu wystarczająca i jest lepsza niż w iPadzie powiedzmy dziewiątej generacji, gdzie tam mamy dalej te osiem megapikseli. Jeśli chodzi o przód, mamy kamerkę siedem megapikseli ze światłem dwa dwa do wideo rozmów. Bateria ma osiem tysięcy sto trzydzieści cztery miliamperogodziny, dodatkowo jest ładowana przez złącze Lightning, czyli jeszcze to stare złącze od dwa tysiące osiemnastego roku. No w iPadzie pojawiło się U S B typu C i mogliśmy sobie ładować właśnie poprzez ten port nasze urządzenia. No i tutaj mamy jeszcze złącze Lightning, przez co też inne akcesoria musimy też dokupywać sobie na Lightning. No to jest w jakimś tam stopniu minus, ale no da się z tym żyć. iPhony do tej pory mają to właśnie złącze. No i jeśli chodzi o tą baterię, no to ona w mojej opinii sprawuje się naprawdę bardzo dobrze. Ja podczas takich sesji użytkowania, głównie wieczorem tego iPada, no jeszcze go nie rozładowałem w jeden taki dłuższy nawet wieczór z nocą.
Gdy przyciśniemy urządzenie bardziej, myślę, że tak te dalej sześć siedem godzin, praktycznie jak nowe urządzenie będzie on w stanie tutaj nam wytrzymać. Jeśli chodzi o ładowanie, to tak jak wspominałem na początku odcinka, mamy ładowarkę dwunastowatową, która ładuje dość długo ten tablet, dlatego ja używam tej osiemnastowatowej na U S B typu C i tutaj ten tablet dzięki niej ładuje się po prostu szybciej. Dodatkowo jeśli chodzi o takie ciekawostki, no to mamy tutaj obsługę Apple Pencil pierwszej generacji, który ma właśnie złącze ładowania Lightning, no i parowanie iPada z tym właśnie Apple Pencilem wyglądało tak, że wpinaliśmy sobie tutaj Apple Pencil do portu Lightning, no i tak się właśnie on łączył z iPadem. No i właśnie do tej pory jest to takie dosyć śmieszne rozwiązanie i jesteśmy niedawno po tak naprawdę wprowadzeniu nowej generacji iPadów. No i mamy dziesiątą generację, która ma już nowy wygląd, ale dalej obsługuje Apple Pencil pierwszej generacji i musimy używać do tego no takiej dziwnej przejściówki. Tak naprawdę to jest chyba tylko celowe zagranie Apple, a po prostu no nie dać tego nowego Apple Pencila, żeby był on zarezerwowany dla modeli Air, Mini oraz Pro. Nie wiem, według mnie jest to dziwne rozwiązanie, można było tam po prostu dołożyć tą kompatybilność z modelem Apple Pencil dwa. Urządzenie działa obecnie pod kontrolą iPadOS czternaście w moim właśnie konkretnym egzemplarzu. Jest możliwość aktualizacji do iPadOS piętnaście oraz mamy informację, że dostanie właśnie ten tablet iPadOS szesnaście. Czy dostanie siedemnastkę, tego nie wiadomo, ponieważ no, urządzenie jest już na rynku od ponad pięciu lat. No i to jest kwestia niepewna, ale pod tym systemem, który ja mam obecnie, czyli iPadOS czternaście, działa on naprawdę bardzo dobrze. W codziennym użytkowaniu nie czuć żadnego tutaj spowolnienia i powiem Wam szczerze, mając Apple A trzynaście w iPhone jedenaście Pro, nie czuję, gdy po prostu sięgam do iPada. Może to też zasługa tych stu dwudziestu herców, tak więc no, wydajnościowo dalej ten iPad jest po prostu moim zdaniem bardzo dobry. Wyświetlacz również bardzo przyjemnie się z niego korzysta i, i muszę to pochwalić. Ja tego iPada zakupiłem jako takie urządzenie pośrodku MacBooka a, a iPhone'a. Używam tutaj na co dzień MacBooka Air z procesorem M jeden. No i iPad też miał być takim uzupełnieniem właśnie do niego. Zamierzam korzystać z tej funkcji Sidecar, tak więc po prostu będę chciał sobie łączyć ten właśnie wyświetlacz MacBooka razem z wyświetlaczem iPada. Po prostu mogę sobie udostępnić ekran Maca na ekran iPada, no i to jest bardzo wygodne rozwiązanie już tak naprawdę testowo, ale, ale właśnie łączyłem te urządzenia i bardzo fajnie się to sprawdza. Myślę, że w recenzji postaram Wam się to jakoś tam pokazać. Jest to ciekawe rozwiązanie. Jeśli chodzi o dalsze dodatki, no to z Touch I D obecnie nie korzystam, bo nie mam takiej potrzeby, a głośniki, które mam tutaj aż cztery, naprawdę brzmią świetnie i jest to prawie poziom MacBooka Air i jak na tak małe urządzenie naprawdę jestem bardzo z nich zadowolony i I no to są jedne z najlepszych jednak głośników w tablecie, szczególnie jeszcze w tej półce cenowej, w której możemy go kupić jako używany sprzęt. No to jest naprawdę bardzo fajna sprawa. Jeśli chodzi o pamięć, mam tutaj sześćdziesiąt cztery gigabajty i jeszcze mam wolne ponad pięćdziesiąt gigabajtów, tak więc tutaj no nie mam problemu z tą pamięcią. To jest iPad, to nie jest MacBook czy, czy iPhone, gdzie po prostu nagrywamy więcej filmów, później może niektórzy je obrabiają i tak dalej, tak więc potrzebujemy więcej tej pamięci. To jest takie urządzenie do konsumpcji treści tak naprawdę i, i do jakichś innych takich zastosowań, w moim przypadku lżejszych. Myślę, że byłoby to wszystko w tym filmie. Zachęcam Was do subskrypcji kanału oraz zostawienia łapki w górę. Postaram się nagrać również recenzję tego urządzenia. Nie wiem, kiedy ona się pojawi, ale myślę, że będzie. Tak samo będą, będzie film dotyczący AirPodsów. Tutaj mam <laughs> AirPodsy, które no, zakupiłem, to też jest tak jakby uzupełnienie ekosystemu. O nich film jest w trakcie przygotowania. No i myślę, że byłoby to wszystko. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Trzymajcie się, no i pozdrawiam. Cześć.